Cud pieśni brata, prawdziwa historia. Jak każda matka, kiedy Karen dowiedziała się, że spodziewa się dziecka, zrobiła wszystko, co w jej mocy, aby pomóc swojemu trzyletniemu synowi Michaelowi przygotować się na przyjście nowego członka rodziny. Badania wykazały, że to będzie dziewczynka i każdego dnia Michael śpiewał przy brzuchu swojej mamy. Kochał swoją młodszą siostrzyczkę jeszcze zanim się urodziła. Ciąża przebiegała normalnie, jednak pojawiły się komplikacje podczas porodu i dziewczynka została przewieziona na oddział intensywnej terapii noworodków w szpitalu San Mary. Dni mijały, a stan dziewczynki się pogarszał. Lekarz powiedział rodzicom, że powinni przygotować się na najgorsze, ponieważ jej szanse na przeżycie były bardzo małe. Tymczasem Michael codziennie prosił rodziców, żeby zabrali go do szpitala, aby mógł zobaczyć swoją siostrzyczkę. Wszedł drugi tydzień intensywnej terapii i spodziewano się, że dziecko nie przeżyje go do końca. Michael nadal nalegał, aby zobaczyć swoją siostrzyczkę, ale dzieci nie były wpuszczane na ten oddział. Karen zdecydowała, że bez względu na wszystko zabierze Michaela do szpitala. Jeszcze nie widział siostry, a jeśli nie dzisiaj, to może już nigdy nie zobaczy jej żywej. Pielęgniarka nie pozwoliła mu wejść i zażądała, aby Karen zabrała go stamtąd. Ale Karen nalegała, nie odejdzie, dopóki nie zobaczy siostrzyczki. W końcu Michael został zabrany do inkubatora. Po kilku sekundach patrzenia zaczął śpiewać swoim cichutkim głosikiem tę samą piosenkę, którą śpiewał jej jeszcze w brzuchu mamy. Jesteś moim słońcem, moim jedynym słońcem. Uszczęśliwiasz mnie, nawet gdy niebo jest ciemne. W tym momencie dziecko zdawało się reagować. Puls zaczęła się stabilizować. Karen zachęcała Michaela, aby śpiewał dalej. W miarę jak Michael śpiewał, trudny oddech dziecka stawał się spokojniejszy. Śpiewaj dalej, kochanie, prosiła Karen, wzruszona. Wszyscy byli poruszeni, a niektórzy nawet płakali. Następnego dnia siostra Michaela była już zdrowa i po kilku dniach wróciła do domu. Women's Day Magazine nazwał tę historię cudem pieśni brata. Karen nazwała to cudem miłości Boga. Miłość jest łaskawa. I Koryntian trzynaście, cztery. Źródło: Women's Day Magazine.